Dzień dobry. Jeżeli jesteś tutaj ze mną, oznacza to, że jesteś zainteresowany zmianą w swoim życiu. Zmianą zawodu na zawód agenta nieruchomości. Czy wiesz, że są potrzebne przynajmniej dwa elementy, które pozwolą odnieść sukces w branży nieruchomości? Pierwszym elementem jest zmiana zainteresowania w zaangażowanie. Drugim elementem jest znalezienie odpowiedniego partnera, który będzie Ciebie wspierał w drodze do zmian, w drodze do zmian, które podjąłeś. W RE/MAX od prawie pięćdziesięciu lat pomagamy ludziom właśnie takim jak Ty. Takim, którzy chcą zostać profesjonalnym agentem nieruchomości. Jak to robimy? Dostarczamy sprawdzone narzędzia, dostarczamy pełen pakiet szkoleń, ponieważ posiadamy własną Akademię RE/MAX. Dodatkowo oddajemy cały zespół administracyjno-mentorski do tego, by wspierać Twój rozwój na każdym etapie. Szkolenia w Akademii RE/MAX oparte są na doświadczeniu kilkudziesięciu tysięcy agentów działających na terenie całego świata. To oznacza, że międzynarodowość w RE/MAX to nie mit, a fakt. A przystępując do systemu RE/MAX masz możliwość przeprowadzenia również transakcji międzynarodowych. W Polsce obecnie można zdobyć licencję agenta nieruchomości organizowane przez różne grupy i stowarzyszenia pośredników. Kurs taki to koszt około dwóch i pół tysiąca złotych, który trwa kilka weekendów, po których tak naprawdę ze wszystkim zostajesz sam. Ale teraz masz wybór, dlatego że RE/MAX Polska, obserwując bardzo duże zainteresowanie zdobyciem zawodu agenta nieruchomości, postanowiła otworzyć swoje drzwi szerzej. Dlatego w dwa tysiące dwudziestym drugim roku wprowadzamy kampanię dwadzieścia dwa robimy to inaczej. Obniżamy o połowę koszt zdobycia licencji agenta nieruchomości RE/MAX i dodatkowo rozkładamy tą opłatę na dwie raty. Zapytasz się więc, co zrobić, żeby zdobyć licencję agenta RE/MAX. Nic prostszego. Po pierwsze, wyślij swoje C V bezpośrednio do wybranego biura lub poprzez aplikację znajdującą się na stronie w w w kropka remax kariera kropka p l. Następnie spotkaj się na wstępnej rozmowie rekrutacyjnej z właścicielem biura lub rekruterem.
Skorzystaj z oferty trzydniowych drzwi otwartych dla kandydatów na agentów organizowanych przez wybrane biuro. No i jeżeli decyzja będzie na tak, podpisz umowę stowarzyszoną. Wtedy będzie wymagana pierwsza część opłaty za zdobycie licencji i ta opłata w tym momencie będzie wynosiła tysiąc złotych. Co dalej? Tutaj rozpoczyna się proces stu pięćdziesięciu dni wdrożenia, szkolenia i wsparcia dla Twojego biznesu. Zaczniesz od dwutygodniowych szkoleń wstępnych przeprowadzanych przez Akademię RE/MAX. Po szkoleniach wstępnych wrócisz do swojego biura, gdzie rozpoczniesz ośmiotygodniowe szkolenie RE/MAX Kompas. Jest to szkolenie praktyczne i teoretyczne. Uwaga, będziesz już pracował czynnie na rynku nieruchomości. Po szkoleniu Kompas wraz ze swoją grupą wrócisz ponownie do Akademii RE/MAX na kolejny cykl szkoleń Accelerate, część trzecia, które potrwa tydzień. Po powrocie do swojego biura przez następny okres będziesz miał dostarczane cały czas dodatkowe szkolenia w zależności od Twoich potrzeb i będziesz oczywiście już skutecznie działał na rynku nieruchomości. Wierzymy, że dzięki naszemu wsparciu i Twojemu zaangażowaniu po stu pięćdziesięciu dniach intensywnego treningu, szkolenia i pracy będzie wymagana druga wpłata części za zdobycie licencji agenta nieruchomości w wysokości tysiąca pięciuset złotych. Ale wierzymy, że będziesz już po pierwszych transakcjach i koszt zdobycia tej licencji nie będzie stanowił dla Ciebie problemu. Jak widzisz, my jesteśmy przygotowani do tego, żeby wspierać Twój biznes i rozwój Twojego biznesu. Pamiętaj, z RE/MAX będziesz samodzielny, ale nigdy nie będziesz sam. My jesteśmy gotowi do tego, by wspierać Twój biznes wraz z zespołami administracyjno-mentorskimi, wraz z całym biurem regionalnym oraz Akademią RE/MAX. A Ty jesteś gotowy? Jeżeli tak, to pamiętaj, że kampania dwadzieścia dwa robimy to inaczej jest ograniczona czasowo, dlatego wyślij swoje C V już dziś. Skontaktuj się z właścicielami biur lub bezpośrednio ze mną. Wiem, że razem możemy osiągnąć niesamowity sukces.